We've always said that bass are more active during the middle of the day, and a lot of people find that they enjoy night fishing.
Mówi się, że ryby bardziej aktywne są w środku dnia. Wiele osób zdaje sobie jednak z tego sprawę, że łowienie nocne daje ogromne efekty. Jednak aby łowienie nocne było produktywne, trzeba najpierw uświadomić sobie, jak niedoskonałe jest nasze podejście do łowienia nocnego.
And one of the reasons that night fishing is productive is you have to realize how imperfect our approach to fishing.
Faktem jest, że jeśli ryba widzi w wodzie dziwną aktywność, dużo światła, to może zorientować się, że jest łowiona.
And the fact is, when there's activity and when there's a lot of light, the fish can see, one, your activity, perceive that they're being pursued.
Ryba może dostrzec także powietrze, które uwalnia z siebie przynęta.
They can also see the errors in your presentation.
Teraz widzicie to na filmie. Ryby widzą żyłkę czy plecionkę, agresywną pracę czy nienaturalne kolory.
They can see the line, they can see how crude the action of your lures is.
Wszystkie te elementy mają ogromny wpływ na nasze łowienie.
They can see how unnatural the colors on your lures are.
Dlatego zawsze mówimy, że jeśli łowię w środku dnia i duża ryba jest aktywna, musisz być realistyczny, wszystkie twoje reakcje muszą wyglądać naturalnie.
And all of those things come into play. So we've always said when you're fishing in the middle of the day, when the big fish are active, you need to get very realistic, and you need to have natural motion, natural look, natural action, and you need to be quiet.
Teraz musisz być bardzo cicho, silnik łódki musi być na bardzo niskich obrotach, a najlepiej musi być wyłączony. Pamiętaj, abyś nie mulił dna i utrzymywał ogromną determinację do tego, aby być niezauważalnym.
You need to turn that trolling motor down to a very low, steady speed. You need to turn that depth sounder off. All the signs that are us need to go away.
Wszystkie znaki, które mogą cię zdradzić, musisz zneutralizować. Jeśli będziesz rzeczywiście cicho, nie będziesz ruszał się na łódce, nie będziesz mącił wody, ryba o tobie zapomni.
If you're sitting in one place, instead of holding with a trolling motor, anchor. The fish forget you're there, you're not putting commotion in the water.
W nocy te zasady się zmieniają, ponieważ bas czy inne ryby pod osłoną nocy jest znacznie bardziej pewny siebie.
At night, these rules change, okay, because bass under the cloak of darkness have a lot more security.
Nie czuje się wtedy zagrożony, ani tak widoczny jak w dzień.
They don't feel as threatened, they don't feel as visible.
Ryba jest odważniejsza, przynajmniej w większości wód, które znamy, na których łowimy.
And so when fish are savvy, which most of them are in most of the waters we fish, night fishing can be productive simply because it covers up our errors, and it makes it easier for us to fool the bass because the bass don't have as good a look at it.
Nocne łowienie może być efektywne, ponieważ ukrywa nasze błędy i łatwiejsze staje się dla nas oszukanie naszego przeciwnika. Bas nie ma możliwości dostrzec naszych błędów, po prostu nas nie widzi. Trzeba również zrozumieć, że bas ma oczekiwania.
And you have to also understand that bass have expectations.
Kiedy poluje w środku dnia i ma dobrą widoczność, chce zobaczyć swoją przynętę, ocenić ją i zweryfikować jej naturalność.
When they strike something during the day and they got really good visual acuity, they want to see it.
W nocy myśli sobie tylko tyle, aby ją pochwycić i nie sprawdza uwagi na szczegóły.
They want to reinforce it. At night, they're more apt to say, well, I can't really see that thing.
Jednak widząc aktywność w wodzie, zbliża się i zanim oceni, czy jest to łakomy dla niego kąsek, po prostu się na nią kusi.
There's some activity there, and they accept it for what it is before that's converted to anything really totally natural.
Trzeba również zdawać sobie sprawę z tego, że ryba nie widzi takich rzeczy jak kolor.
They'll just strike at action. You also have to realize that they don't see
Oczywiście mówię o widzeniu nocnym, szczególnie nocnym, dlatego że intensywność kolorów w nocy spada.
things like color. Our color vision goes down at night, so, and you'll see it when you walk out at night.
Przekonasz się o tym, jeśli wyjdziesz w nocy na dwór, w szczególności nie dostrzeżesz koloru czerwonego.
You don't see especially the reds.
Natomiast niebieski i wszelkie odcienie niebieskie będą mocno zauważalne.
That's the first thing to drop out, and the last thing is the blues. So, moonlight looks kind of bluish to us, and colors go away.
Zwróć uwagę na księżyc. Sam księżyc wydaje nam się nawet niebieski, tak?
We don't see the green in trees.
Ale jeśli podejdziemy już do drzew i zwrócimy uwagę na zieleń drzew, one wydają nam się bardzo ciemne, wręcz czarne.
You think about it, they're just black. So the best color you can have is black because it's the strongest color, because it creates the darkest, most contrast thing, because there is light.
Według wielu fachowców, którzy łowią w nocy, najlepszym kolorem jest właśnie kolor czarny.
Even on a starlit sky, there's a slight gray.
Czarny to najmocniejszy kolor, kolor o największym kontraście.
You'll reel your lure in and you'll pick it up to see how far it's hanging off the end of your rod to cast it again.
Jest najlepiej niejako widoczny na tle nieba. Jeśli w nocy podasz przynętę na żyłce lub plecionce, zobaczysz, jak doskonale widać jest czerń takiej właśnie przynęty.
And what do you do? You hold that up to the sky and you can almost always see it. So if you realize that fish can't see color, you need to make the strongest presentation to them, which is black.
Ryba w nocy nie widzi kolorów, a więc nie musisz wykorzystywać jakichś bardzo wyrafinowanych przynęt.
Okay, and you also need to strike yourself Areas where fish can see better.
Musisz też prawidłowo ocenić miejsca gdzie ryba będzie się ustawiać, gdzie będzie cię widzieć.
You know, if you've got dock lights on a dock, one, it usually indicates that people are out there fishing, so they got feeders and reptiles off the dock, but it also gives you the sense that bass can see into that world, and that they back off into the dark because the light has very limited penetration.
Jeśli widzisz na przykład na jakimś zacienionym jeziorku czy jakimś porcie nabrzeżne światła, wykorzystaj to. Ryby bardzo często ustawiają się w takich miejscach i tak samo jak ty wykorzystujesz do polowania na drapieżnika to światło, one wykorzystują do polowania na swoje ofiary. Światło powoduje to, że bas, dostrzegając jakieś takie oświetlone miejsca, przyczaja się w ciemności i kontroluje ten obszar jasnego miejsca.
Then they can look into the light and they can feed. Also, light-colored boathouses and docks that are often painted white strike up in a little bit of moonlight a great big, like a drive-in movie screen that fish can silhouette against.
Pamiętaj o tym, że światło ma bardzo ograniczoną penetrację. To nie jest tak, że jeśli świeci z brzegu, to oświetla całą wodę.
So, you know, you look for the cover next to those things, and very often, if you really think dark and you think of how you can see at night and look at the things that you can see, and it really becomes quite simple.
Dobrze łowi się również obok jasnych nabrzeżnych budynków, które odbijają światło od księżyca. Działa to jako rzutnik. Bardzo często, gdy pomyślisz o ciemności, tak jak ty widzisz w ciemności wszystkie przedmioty, wszystkie kształty, ryba je widzi bardzo podobnie.
We see a lot less in the dark, so find the things you can see and fish around them, and you'll be fishing where the big fish are.
Pamiętaj o tym, że w nocy ryba widzi mniej, widzi mniej dokładnie i wykorzystuj to.